Artiom, jeszcze niedawno mówiło się o tym, że nie jesteś do końca gotowy do tego sezonu. Jak jest teraz?
To nie znaczy, że nie jestem do końca gotowy w sezonie, bo dwa wyjazdowych mecze zaliczyłem po 13 punktów. Uważam, to Ekstraliga jest bardzo mocna i te punkty bardzo dobre. Poza jednym tutaj meczem u siebie z Lublinem nie do końca może mieliśmy dobrze jakby dopasowane motory na co było 2 tygodnie temu na tym torze. Jak widać, trochę zmiany w motorach, trochę zmiany w teamie i dziękuję bardzo Ryszardu i Danielu Kowalskiemu, którzy przerobili mnie na trochę inne motory, żeby czuć tu pewnym siebie, czuć prędkość i być z jazdy zadowolony. Także dziękuję im bardzo i dziękuję w ogóle wszystkim kibicom, którzy przychodzą przez cały stadion. To jest fajna atmosfera, fajny klub, najlepszy klub, gdzie ja byłem w ogóle na świecie. I cały czas widać, że było dzisiaj już jest ten progres, że prędkość wraca. Jeszcze trochę nad startem popracujemy. I tyle, do przodu.
To jak generalnie czułeś się dzisiaj na Olimpijskim? Oczywiście atmosfera jak zwykle była wspaniała, ale jak czułeś się generalnie, jak chodzi o sam tor?
Tor był trochę dzisiaj bardziej trzymał niż zazwyczaj, ale fajny uważam, że był tor, także mi się dzisiaj bardzo fajnie jechało się poza pierwszym biegiem, bo pomyliliśmy trochę motory i chciałem jechać na tym motorze, co jechałem wcześniej, ale okazało się, ten co ma tu jechać, jechał bardzo dobrze, bardzo świetnie i czuł się dobrze.
A tym motocyklu, który już jechał dobrze, czy coś zmienialiście w czasie tego meczu dużo?
Tak, cały czas co biegu zmieniliśmy. Wszystko zmiany zmieniliśmy i wszystko robiliśmy.
Dzięki bardzo, Artiom.
Dzięki.